Powiedział, że nic mu to nie robi i jak będzie przerwa między rundami, najwyżej będzie z nią krzyczał.
Salahdine Parnasse przed galą XTB ksw 85, przed walką z Robertem Ruchałą. Jesteśmy po ceremonii ważenia. Czy biorąc pod uwagę to wszystko, co działo się w ostatnich tygodniach, to było najtrudniejsze zbijanie do limitu wagowego? No bo wracasz z wagi lekkiej do piórkowej.
En fait, c'est à peu près les mêmes questions. Didine, bonjour. En fait, enchanté, ils disent bonjour. Est-ce que c'était ton plus dur weight cut depuis longtemps parce que tu avais justement Marianne à 70, maintenant tu as dû descendre vite fait à 66. Donc, est-ce que c'était ton plus dur de toute ta carrière weight cut?
Bah, ça a été un peu dur parce qu'il y avait un problème de bain chaud au niveau de l'hôtel. Donc c'était un peu compliqué de perdre le poids, mais j'ai réussi à faire le poids, donc c'est l'essentiel.
Był mały problem w hotelu, bo on zbija akurat w wannie i woda nie była turbo gorąca, tylko taka średnia, więc trochę się pomęczył, ale jest profesjonalny i zrobił to bardzo dobrze.
Znaczy, kiedy padła propozycja ze strony KSW, żebyś walczył tutaj z Robertem Ruchałą, to ty swoją decyzję konsultowałeś z dietetykiem, bo to nie jest łatwe i zawodnicy to podkreślają, że w ciągu 2 miesięcy, 8 tygodni, no zejście jeszcze niżej w twoim przypadku to może być problem. Czy były takie rozmowy?
Est-ce que tu as eu des discussions avec ton nutricien ou quelqu'un de ta diète quand tu savais que tu allais tout de suite te battre contre Robert ou rien du tout?
Non, en fait, j'étais assez léger quand je devais combattre contre Marianne. J'étais à 74 kilos, donc ça allait pour faire le poids à 66 kilos. C'était pas très, très compliqué. J'ai dû maintenir mon régime et puis c'est tout.
Et c'est toi qui en fait qui avais demandé pour la fight tout de suite, non?
Et c'est moi, j'ai demandé un fight tout de suite.
Voilà. Tak naprawdę też na początku źle sformułowałeś pytanie, bo to on zaraz dzień po Marianie powiedział po prostu swoim menedżerom, że chce zaraz walczyć. No i padło właśnie tutaj teraz, to znaczy jutro z Robertem. On wtedy ważył 74 kilo, także od razu dieta i poszło jak poszło bezproblemowo. I nie konsultował się z żadnym dietetykiem.
We wczorajszym wywiadzie mówiłeś, że ty oglądasz pojedynki swoich przeciwników. Oglądałeś zatem pojedynki Roberta Ruchały i czy któryś zrobił na tobie wrażenie? To pierwsza część pytania, bo za chwilę będzie druga.
Est-ce que, parce que il a regardé l'interview d'hier, que tu as regardé les combats de Robert, quel est le combat de Robert que tu as le plus kiffé, ou il t'a le plus impressionné, ou tu as j'aurais aimé la fight en général?
Ouais. Bah, le dernier qu'il a fait contre le Mali, voilà, bah, il a survécu à la tempête que le Mali lui a mis. Même s'il se faisait dominer sur tous les rounds, bah, à la fin, il l'a eu au cardio. Donc il m'a un peu impressionné, ouais.
No, spodobało mu się najbardziej właśnie, że przeżył jakby sztorm Lomaliego i później cardio pokazał, że miał lepsze i wygrał i to mu jakby pokazało, że Super fajny zawodnik.
No to zatem druga część pytania. Były rywal Roberta Ruchały, Damian Stasiak, powiedział, że jeśli, nie będę używał przekleństw, on używał, że jeśli Robert będzie tylko spieprzał przed Salahdinem Parnassem, no to to do zwycięstwa nie wystarczy i czy ty się z tym zgadzasz?
Stasiak a dit en commentant en fait ben, votre match de demain que si Robert sera tout le temps en train de, ben, en fait, de partir de toi, tu vois, voilà, ben, que ça marchera pas avec toi, que tu vas le choper. Qu'est-ce que tu penses de ça?
Bah, je pense que je sais pas comment je pense de ça. Moi, en tout cas, je vais rester très, très focus. Et c'est vrai qu'il bouge beaucoup, mais je vais essayer bien de le gérer et de gérer mon combat.
On będzie sfokusowany, nie komentuje te słowa, wie, co ma robić, nawet mi tutaj jakby nie zdradził. Zobaczycie jutro.
Są takie głosy ludzi, którzy mówią, że to jest tylko kwestia czasu, że Salahdine porzuci tę wagę piórkową, że z wiekiem będzie coraz trudniej, a już w ogóle myślenie o tym, żeby walczyć i bronić w tych dwóch kategoriach, to jest misja niemożliwa. I chciałem zapytać, co Salahdine myśli o tym.
Il y a des gens, des journalistes en Pologne qui disent que bah, c'est une question de temps que tu vas laisser tomber en fait la catégorie 66 kilos et tu vas seulement faire ton focus sur bah, 70. Bah, c'est quoi tes mots sur ce qu'ils disent les journalistes? Qu'est-ce que tu en penses?
Bah, mes mots, c'est que je suis double champ, donc je défends les deux catégories. Pour l'instant, voilà, mon objectif, c'est de défendre les deux catégories. Si je peux enchaîner le plus de combats possible au KSW, je le fais. Si je peux combattre tous les mois, je le fais, hein.
Jakby mógł, na razie nie ma takiej opcji, że porzuci 66, jest double champem i jakby mógł, to nawet co miesiąc by skakał z tej do tej. Także na razie nie ma w ogóle mowy o porzuceniu 66.
A co zrobisz, jeśli organizacja zaproponuje walkę z Marianem Ziółkowskim? Bo wczoraj powiedziałeś, że ty nie chcesz tego pojedynku, ale zastanawiam się, co zrobisz, kiedy przyjdą szefowie KSW i powiedzą, słuchaj, ale my tutaj rozdajemy karty. Zbuntujesz się, powiesz, słuchajcie, nie, nie ma takiej opcji?
En fait, c'est à nouveau, avec l'interview d'hier, tu as dit que tu voulais plus de lui donner une quatrième chance à Marian. Mais qu'est-ce qui se passe si, par exemple, les chefs de KSW, ils appellent Hatch, ils font, écoute, on doit le faire, etc. Est-ce que tu vas être vénère, mais tu vas accepter, ou bien tu vas dire à Hatch, par exemple, non, on le fait pas, vas-y, bah, je sais pas, où tu vas dire, vas-y, on le fait, et voilà, on laisse tomber.
Bah, la vérité, c'était une perte de temps. Il m'a fait perdre un an et demi de mon temps. Donc, lui donner une chance, je pense pas. Après, voilà, c'est pas moi qui décide, hein, comme j'ai dit dans la précédente interview. Donc, voilà, moi, je suis à l'écoute, c'est tout.
Tak jak wczoraj, tak naprawdę to samo. No jak szefowie i jego management, no tak będzie. On tego nie chce, naprawdę tego nie chce, nie chce mu dawać kolejnych szans, bo to jest dla niego strata czasu, tak jak mi teraz powiedział, no ale jak, że tak powiem, tam wyżej No to co? No to weźmie, tak? Ale no nie będzie zadowolony. No.
Lubisz walczyć w jaskini lwa? Bo wydaje mi się, że tak. Powiem więcej. Ty jako zawodnik MMA lubisz walczyć w płaszczyznach, w których twoi rywale teoretycznie powinni być od ciebie lepsi. Ja zawsze mówię, że ty jesteś taki trochę bezczelny w stosunku do swoich rywali, tak? Ale tak zdrowo, sportowo, więc zastanawiam się, czy lubisz w tej paszczy lwa się znaleźć.
Il te pose la question, est-ce que tu aimes en fait, bah, parce que tu avais ça avec Rutkowski, te battre justement dans la gueule du lion. Et le journaliste, il dit qu'en fait, en plus, quand tu te bats dans la gueule du lion, tu essayes de battre ton opponent à où il est le plus fort. Tu vois ce que je veux dire?
<laughs> Ouais. Bah, non, je pense que bah, j'ai moins de pression que l'adversaire, parce que l'adversaire, il combat chez lui.
T'en penses quoi?
Donc la pression, je pense que c'est lui qui l'a subi. Donc moi, dans ma tête, je suis totalement relâché. C'est toujours un plus pour moi de combattre dans une autre ville que je connais pas. Donc voilà, c'est une autre expérience, hein.
Bardzo Ci dziękuję za te słowa. Tak naprawdę on nie ma właśnie żadnej presji. To tamten ma presję, no bo właśnie walczy w paszczy lwa. A to, że tak powiedziałeś, że niby, wiesz, walczy tam, gdzie tamten jest, to akurat to okoliczność. On po prostu jest gotowy, jutro ma swój game plan. A jak jutro zauważysz, czy będzie tak samo, no to już sam zobaczysz, nie? Ale on po prostu nie ma presji, nic mu to nie robi i on zawsze powtarza, on ma joba i to jest, żeby wygrywać i dalej będzie wygrywać.
Walczycie na ziemi Roberta, został przywitany to jak król przez publiczność. Czy robi na tobie jakiekolwiek wrażenie ten doping, który otrzymał, czy nie ma dla ciebie znaczenia, gdzie walczycie?
Même question, il commence un peu à faire chier. <laughs> Ils comprennent pas, on s'en fout. En fait, bah, Robert, quand il est venu, bah, il y a tout le monde qui gueulait, tu vois, parce qu'on est dans sa ville, toi t'es heureux, est-ce que ça te fait donc quelque chose?
Ouais. Non, ça me fait rien du tout. Au contraire.
Nic mu to nie robi, nawet na odwrót to jemu daje jakby, wiesz, podwójną moc.
A to ja może zapytam trochę przewrotnie. A czy słyszałeś doping mamy Roberta Ruchały? Bo to już jest legenda jego walka.
Est-ce que tu as entendu, ça c'est moi, je pense que je t'en ai tchatché, bah, en fait, des cris du doping de la maman de Robert.
Ouais, je l'ai entendu, apparemment, elle crie beaucoup. Ouais, c'est pas grave, hein, ça me dérange pas, hein. Je vais crier avec elle quand je serai dans ma pause de récupération.
Powiedział, że nic mu to nie robi i jak będzie przerwa między rundami, najwyżej będzie z nią krzyczał.
Dzięki. To najlepsze zakończenie wywiadu. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.